Dziś robimy naleśniki bez jajek, czyli mąka, woda gazowana, mleko i szczypta soli. Konsystencja musi być gładziutka i będziemy smażyć naleśniki. Ciasto jest idealnie aksamitne. Wylałam na nagrzaną patelnię wysmarowaną lekko olejem. A do zrobienia ciasta użyłam dwóch szklanek mąki, jednej szklanki wody gazowanej, jedną szklankę mleka, szczypta soli. Nasz naleśnik już z jednej strony jest usmażony. Przewróciłam go na drugą stronę. Bardzo łatwo go poruszać na patelni, nie przykleja się. I będzie użyty, nadziany mięsem mielonym i szpinakiem. Jeżeli chcemy, żeby nasz naleśnik był większy, bo mamy małą patelnię, możemy rozlać tu po brzegach i on wtedy będzie objętościowo większy. I druga sprawa, one będą użyte do jutro dopiero. Kochani, moje naleśniki przedzielam papierem kuchennym po to, żeby wystygły i później poukładam jeden na drugi, tak mogą poczekać do jutra. Jeżeli ciasto jest za gęste, przypominam tylko, że jeżeli ciasto jest za gęste, możemy dodać gazowanej wody, tak żeby było rzadsze i łatwiej się rozprowadzało na patelni. A patelnię smarujemy delikatnie olejem. Mięsko mamy gotowe ze szpinakiem, z gałeczką muszkatołową i podlane białym winkiem. Teraz będziemy nim nadziewać naleśniki i zalejemy wszystko beszamelem, do piekarnika pójdą. Na połówkę naleśnika rozkładamy mięsko i później składamy go w taki sposób i układamy do naszego. A tak wyglądają już przygotowane do i poukładane, przygotowane do zalania beszamelem i pójdą do piekarnika na kilka na kilka lub kilkanaście minut do piekarniku. Ja tak około pół godziny je trzymam w piekarniku. Zalane beszamelem, posypane parmezanem i gotowe do pieczenia. Nie dietetyczne, ale życzę smacznego.